Czy ocena wynikowa jest potrzebna w edukacji sportowej, w uczestnictwie sportowym? Tak, ale tylko taka, która jest dostosowana do potrzeb i rozumienia dziecka. Czyli ocena mm, bardzo sportowa y, wedle kryteriów sportu zawodowego dla dzieci jest niesamowicie krzywdząca. Ocena do dziesiątego roku życia powinna polegać na ilości posiadanych czy wykonanych y, kompetencji społecznych, mm, takich jak współpraca, odpowiedzialność, kreatywność, umiarkowanie, wdzięczność, przyjaźń i tak dalej. Y, Następnie ocena powinna dotyczyć mm, jakości wzorca ruchowego i oczywiście przełożenia na efektywność tego wzorca. Kolejno po czternastym roku życia liczba działań we współpracy w działaniach zespołowych i grupowych, a dopiero w wieku siedemnastu lat przełożenie tych wysiłków na wynik. Stąd apeluję o dostosowanie rozgrywek do potrzeb dzieci.